Zapomniany most powstańców to prawdziwa perełka architektoniczna. Ma dwieście lat, to najstarszy most w mojej okolicy. Został zbudowany w latach tysiąc osiemset dwadzieścia osiem trzydzieści pięć przez internowanych powstańców listopadowych. Zbudowany z kamieni i z cegły, pod mostem przebiega rzeka Grodna.
Czołgiem wszystkim, słuchajcie, dzisiaj jesteśmy na Górze Chełmskiej, w okolicy Mostka Partyzantów. Tu niedaleko znajdowała się strażnica. Pewnie na tym brzegu toczyły się jakieś fronty walk, bo jak to w całej Polsce bywało. Więc zobaczymy, czy będzie to jakaś paranormalna
Aktywność.
aktywność. Także zapraszam serdecznie.
Także zapraszamy serdecznie.
Czy ktoś tu ze mną jest w tym miejscu?
Jest?
Witajcie, czy jesteście powstańc- powstańcami, którzy budowali ten most? Ile tu was jest w tym lesie przy tym moście? Dwóch jest, tak?
Trzy? Ja słyszałem trzech.
A ilu nas jest? Widzisz nas? Widzisz, tak? Mężczyzno, czy możesz mi powiedzieć, co tutaj robisz?
Czy to ty zapaliłeś zieloną kontrolkę? No przez moment czerwona jeszcze było.
No. Czy to wy wpływacie na to urządzenie, tutaj, które tutaj stoi? Tak. Mężczyzno, jak masz na imię? Ja jestem Marzena. A ty? Jak masz na imię? Przedstawisz mi się? Ja ci się przedstawiłam. Jaka cisza. Czy jest ktoś, kto chce ze mną porozmawiać? O, kobietę słyszę. Kobieta, jak masz na imię? Co robicie w tym miejscu, możecie mi powiedzieć? Nie możecie, czyli nie wiecie, co robicie w tym miejscu. A może jest ktoś, kto wie, co tutaj robi? Dlaczego tu jest?
A jesteście dobrymi bytami?
Piszę.
Może. A czy są tutaj złe byty?
Złe było?
Chyba tak, nie, nie zrozumiałam. Możecie głośniej mówić i wyraźniej?
Chodźcie. Czy możecie podejść do tego urządzenia?
Śmiało, podejdźcie do niego, wpłyńcie na niego.
Jeżeli jest ktoś tutaj z nami, niech podejdzie do tego urządzenia. Piszę teraz, okej.
Ale na radiu tak samo się słyszę.
Czy jest ktoś tutaj z nami?
Jestem.
Jak masz na imię? Czy to ty zapaliłeś zieloną kontrolkę? Czy możesz, czy możesz podejść do drugiej strony, żeby zapalić czerwoną? Czy możecie podejść do tego urządzenia?
Śmie- śmiało, potwierdźcie, że tu jesteście. Zapalcie te lampki. Jeśli są z nami tutaj powstańcy, niech zapalą te lampki. Bardzo prosimy. Możecie to dla nas zrobić? Wpłyńcie na tą piramidkę, która tu leży. Zapalcie te lampeczki. Mogę was o to prosić?
A czy zginął ktoś tutaj w tym miejscu? Są tu jakieś zwłoki? Czy zginął ktoś tutaj w tym miejscu? Michał?
Chyba tak. Witamy, Michale. Co tutaj robisz, Michale? Czy wiesz, dlaczego tu jesteś?
Tak, jakaś dziewczyna.
Ile was tutaj jest? Czerwona lampka. Czy to ty zapaliłeś czerwoną kontrolkę? Dobra. Już nie ma. Aresa złapał. Czy chcecie z nami porozmawiać? Możecie z nami porozmawiać w tym momencie przez to urządzenie. Proszę, podejdźcie do niego. Jestem Tadeusz, jak macie na imię?
Dwa.
Za moment kończymy i opuszczamy to miejsce. Macie ostatnią szansę, żeby coś nam przekazać.
Śmiało, mówcie, co chcecie nam przekazać?
Strasznie niewyraźne.
Mm. Trzeba przysłowić.
Ilu nas tutaj widzicie?
Jeżeli ktokolwiek jest ze mną w tym miejscu, niech potwierdzi swoją obecność, włączając te lampki. Dziękuję. A czy możesz zapalić więcej lampek dla mnie? Czy możesz wpłynąć na to urządzenie i zapalić więcej lampek? O kurczę. Dziękuję. Jesteś kobietą czy mężczyzną? Jeśli jesteś kobietą, zapal do zielonej. Jeśli jesteś mężczyzną, zapal do czerwonej. Kobieta, zielona, druga lampka. Mężczyzna, czerwona, trzecia.
O, ale poszło.
Mężczyzną. Ale poszło grubo, co?
Do żółtej. Nawet pomarańczowej.
Dziękuję. A czy możesz wpłynąć na to urządzenie tak, żeby tu było do czerwonej lampki? Czy możesz zapalić wszystkie lampki na tym urządzeniu? Czy mogę cię o to prosić? Zapal wszystkie lampki.
Masz na tyle energii, żeby zapalić aż do czerwonej, do ostatniej? Czy mogę cię o to prosić? Jeszcze, dawaj, dawaj, jeszcze. Zapal wszystkie, wszystkie, jak najwięcej masz siły. Bardzo cię proszę.
No, grubo.
Ale grubo.
I to zobacz, jaka długa to jest ekspozycja, nie?
Dobrze, dziękuję. Czy mój piesek ciebie widział przed chwilą?
Jest grubo.
Jeśli ciebie widział, zapal do pomarańczowej. Widział. Jesteś tu obok nas? Czy jesteś obok nas tutaj? Jesteś przy mnie czy przy moim bracie? Gdzie stoisz? Jeśli stoisz przy mnie, zapal y, jedną lampkę. Stoisz przy moim bracie, tak? A nie, przy mnie, dobrze, dziękuję. A czy możemy ciebie usłyszeć?
Czekaj, Fluxa zobaczysz.
Czy możemy ciebie usłyszeć? Jeśli tak, zapal lampki. Możemy ciebie usłyszeć? Jeśli tak, zapal te lampki. Chcesz z nami porozmawiać przez inne urządzenie? Dobrze, dziękuję ci za...
Patrzymy teraz Flux, jak będzie reagował na nasze pytania. Przed chwilą się kontrolki paliły, zielona i czerwona z jednej i z drugiej strony, więc coś tutaj było. Natomiast urządzenie jak zwykle ustawiliśmy na sześćdziesiąt centymetrów, więc niemożliwe jest, żeby coś innego zebrał. Ktoś tutaj z nami, niech podejdzie do tego urządzenia. Proszę podejść do tego urządzenia. Czy jest jakiś byt tutaj, niech podejdzie do tego urządzenia. Na razie cisza. Jest coś tutaj z nami?
Czy możesz zapalić dla nas te lampki? Mogę cię o to prosić? O, dziękuję. Dziękuję, mężczyzno. Chyba jesteś mężczyzną, prawda?
Jeżeli jesteś mężczyzną, zgaś tą kontrolkę. Jeżeli kobietą, zapal z drugiej strony czerwoną. Jeżeli jesteś mężczyzną, zgaś zieloną. Jeżeli kobietą, zapal czerwoną.
Czy jesteś w dalszym ciągu z nami?
Jesteś powstańcą? Powstańcem? Jeśli jesteś powstańcem, zapal y, zieloną lampkę. Proszę cię bardzo. Możesz to dla mnie zrobić? Jeśli jesteś powstańcem, zapal zieloną lampkę.
Cisza.
Czasem trzeba poczekać trochę na odpowiedź. To nie jest tak, że... Jeśli jesteś powstańcem, zapal zieloną lampkę. Nie? Dla...
Jeszcze raz.
Czy ktoś tutaj jest ze mną? Czy są tutaj powstańcy, którzy budowali ten most? Jak masz na imię? Umarłeś w tym miejscu? Czy jest coś, co chciałbyś mi przekazać? Teraz masz szansę, możesz mówić śmiało. Jest coś, czym chcesz się ze mną podzielić? Powiedz do tego pudełeczka, a na pewno cię usłyszę. Dobrze, zaraz będę kończyła nagranie. Masz parę sekund, żeby coś jeszcze nam przekazać. Dziękuję za wszystkie odpowiedzi. Przeprowadzę w tym miejscu sesję. Przeprowadzę w tym miejscu sesję. Czy ktoś tutaj jest ze mną? Czy są tutaj powstańcy, którzy budowali ten most? Jak masz na imię? Umarłeś w tym miejscu? Czy jest coś, co chciałbyś mi przekazać? Teraz masz szansę, możesz mówić śmiało.
Jest coś, czym chcesz się ze mną podzielić? Powiedz do tego pudełeczka, a na pewno cię usłyszę. Dobrze, zaraz będę kończyła nagranie. Masz parę sekund, żeby coś jeszcze nam przekazać. Dziękuję za wszystkie odpowiedzi.
Jest. Dobra, wracamy już z sesji. Kompletna czerń nas otacza. Jest już grubo, grubo późno. Podsumowanie takiego odcinka jest, że było kilka odpowiedzi na S B siedem, natomiast mało wyraźne, więc ciężko to wyłowić na, dopiero na spokojnie w domu, na materiale będziemy mogli dodać jakieś napisy, ewentualnie wychwycić jakieś słowa, które padły. Natomiast na Fluxie było e, kilka razy kontrolka się paliła. Poza tym na K dwa miernik podskoczył, zanotował natężenie skoku pola elektromagnetycznego do trójeczki. Także coś było wśród nas. Także zobaczymy, co wyjdzie pod końcówkę. Także dziękuję serdecznie za obejrzenie odcinka i pozdrawiamy.
No i pozdrawiamy.